Witajcie po raz kolejny. Dzisiaj chciałam z Wami przetestować zestaw, który kupiłam w Tedim. Ja tam dosyć rzadko zaglądam, chociaż jest to fajny sklep. Nie jest jakoś super tani, ale zobaczyłam tam mozaikę diamentową. Wzór nawet mi się spodobał i stwierdziłam, że chciałabym sprawdzić, jak się ta mozaika prezentuje. Dałam za nią, tutaj jesteście w stanie zobaczyć, ile kosztowała w złotówkach, trzydzieści złotych. Tak wygląda wzór. Ok. No i zobaczmy, co jest w środku, ile jest kolorów, jak wygląda kanwa, jaki jest klej i jak to się będzie wyklejało. Nawet ładnie zapakowane. Co prawda jakby opakowanie i cena jest e, nieco gorsza niż w Action, no ale zobaczymy, jak to będzie. Już tutaj widać rozmiar czterdzieści na pięćdziesiąt. To jest rozmiar, który ja lubię, bo jest nie za duży, nie za mały. Ale śliczny tygrys. Tak wygląda w całości. Przy okazji klej jest nie najgorszy. Taki, bym powiedziała, standard w tej półce cenowej. Poza tym ta folia jest nie do końca przyjemna. Elektryzuje się, zagina. Może po prostu to jest taki felerny, pojedynczy egzemplarz, a nie standard. Trudno mi powiedzieć. E, może jeszcze raz dokonam zakupu innego zestawu kiedyś, żeby to sprawdzić. Na ten moment tak trzy na pięć, chociaż obrazek jest ładny. Yy, wzory są bardzo wyraźne i widać, że zostało to poprawione komputerowo, cała kanwa, więc obrazek wydaje mi się, że powinien być piękny.
Ale nie wiem, jak wyjdzie z tymi zagnieceniami. Popatrzcie tutaj. Tutaj mamy legendę i jest trzydzieści kolorów. No, jest to całkiem przyzwoita liczba kolorów na ten rozmiar. Zaraz obejrzymy sobie diamenciki. Ale jeszcze chciałam sprawdzić, czy jest to rozmiar całej kanwy, czy obszaru do wyklejania. Więc mam miarkę i zaraz się okaże. Ok, więc wychodzi na to, że rozmiar czterdzieści na pięćdziesiąt to jest rozmiar całej kanwy, a rozmiar do wyklejania jest pięć centymetrów mniejszy z każdej strony. Więc w porządku. Wydaje mi się, że ten wzór akurat nie potrzebuje jakiegoś nie wiadomo jakiego dużego rozmiaru. Wygląda na wyraźny, ale jestem ciekawa, jak to będzie się wyklejało. Ok, na razie kanwę odkładam i zobaczmy diamenciki. Dużo brązów, ale zobaczcie, i zielony, i różowy, pomarańcze. Diamenciki są w bardzo ładnych, żywych kolorach. Co więcej, to co mnie niesamowicie cieszy, to mają oznaczenia D M C. A przynajmniej tak się wydaje, że to są oznaczenia D M C. Są bardzo ładne kolory. Koraliki są y, okrągłe. No i jeszcze mamy y, standardowy, bardzo standardowy y, zestaw narzędzi z tacką, żywicą i aplikatorem. Słuchajcie, no to w takim razie trzeba zabrać się do wyklejania. Y, diamenty od tego tygrysa zapakuję w ten organizer. Mam nadzieję, że one się tutaj zmieszczą. Jest pięćdziesiąt sześć przegródek. Tutaj mamy kolorów trzydzieści, ale niektóre zajmują dużo miejsca, więc zobaczymy. Naklejam teraz karteczki, na których napiszę sobie numery. Piszę numery D M C, ponieważ potem będzie mi łatwiej to połączyć z innymi diamentami. Trudniej się będzie wyklejało, ale to nie szkodzi.
Słuchajcie, udało mi się już wykleić kawałek tego tygryska. I dokonałam tutaj, zaraz Wam opowiem, dokonałam tutaj pewnej zmiany, ponieważ dodałam diamenty A B przy oczach. Uznałam, że ten specjalny tutaj błysk dodatkowo będzie pożądany i myślę, że jeszcze w kilku miejscach właśnie dodam te diamenty A B, więc potem Wam pokażę w całości. Ale teraz na taką recenzję to myślę, że wystarczy ten obszar, który wykleiłam, bo już po tym obszarze mogę Wam powiedzieć, co myślę o tej mozaice. Więc no właśnie, co myślę? <laughs> Bardzo mi się podoba ten wzór. Jest wyraźny, ładnie wychodzi. Wydaje mi się, że tutaj te kolory całkiem ładnie przechodzą. Nie ma takiej pikselozy, która często przy mozaikach diamentowych się zdarza, więc bardzo to polecam. Akurat ten zestaw naprawdę jest świetny. Myślę, że to dlatego, że jest po prostu bardzo duży wzór na ten rozmiar czterdzieści na pięćdziesiąt. Gdyby to był mniejszy tygrys, no to pewnie by takiego efektu nie było. Wybrałam właśnie ten obszar, bo chciałam zobaczyć, jak będzie wyglądało oko i czy będzie wyraźne. I jest naprawdę bardzo, bardzo ładne i bardzo wyraźne. Natomiast co trochę tak mnie zaskoczyło, zobaczcie, możecie sobie porównać tą część wyklejoną i tą część niewyklejoną.
I ta część wyklejona ma troszeczkę inne jakby intensywność tych kolorów. W, jeżeli się patrzy na niewyklejony obszar, no to widać, że tam są właśnie takie beże, brązy, takie żółte, ale właśnie takie nie, nie jaskrawe, a właśnie takie e, bardziej naturalne. Natomiast tutaj jest no typowo pomarańczowy po prostu, jaskrawy pomarańczowy w kilku odcieniach, nawet czerwony gdzieś tutaj też się pojawiał, więc na pewno te kolory są żywe i to ładne, no nie mogę powiedzieć, one są bardzo ładne i żywe i nadają takiego blasku świeżości, natomiast odbierają, moim zdaniem, ale może się mylę, możecie mieć jakby inne spostrzeżenia, odbierają taki, tak, taką naturalność tych barw. Te kolory, które są po stronie niewyklejonej, wydaje mi się, że są bardziej naturalne dla tygrysa. Natomiast te są takie, no, podrasowane po prostu, nie? Tak bym to nazwała. Zobaczcie, tak wygląda ten obszar w całości. Czy to jest plus, czy to jest minus? No trudno powiedzieć, zależy czego oczekujemy. Na pewno będzie to bardzo żywy, jaskrawy obrazek, przynajmniej tutaj w tej części. Nie wiem, jak będzie wyglądał ten dół tam, bo tutaj jest, zobaczcie, trochę inny, inna kolorystyka. Jest więcej właśnie takiego brązu, beżu, zielonkawego, zgniło zielonego, więc to zobaczymy. Ale tutaj wygląda to na jaskrawe i ładne. Bardzo e, mi się ten zestaw podoba. E, I nie żałuję tego zakupu z, z Tediego. Myślę, że to jest kolejny sklep, do którego będę od czasu do czasu się wybierać, żeby zobaczyć, czy nie mają jakichś fajnych nowości z fajnymi wzorami. E, I jeżeli Wam ten zestaw się podoba, to również zachęcam do odwiedzenia tego sklepu stacjonarnego. Tam sobie pewnie będzie można właśnie dzięki temu, że jest stacjonarny, popatrzeć i powybierać. I popatrzeć, jak wyglądają przynajmniej kawałki tych kanw. Dzięki Wam, że wytrwaliście do tego momentu. Dajcie znać, co myślicie o tym obrazku, czy już dokonywaliście zakupów z Tediego i jakie są Wasze doświadczenia. I do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!